Teraz nastawiamy się na Wybrzeże. No i tu mamy od razu na wstępie, muszę powiedzieć, niespodziankę, bo w Wybrzeżu wystąpi Nieżwawa. Dzisiaj zadecydowała Komisja Dyscyplinarna Związku. Także Nieżwawa prawdopodobnie wystąpi jako zawodnik Wybrzeża przeciwko swoim niedawnym kolegom, ale z tego nie robimy jakiegoś problemu. Jak chodzi o Wybrzeże, znajdują się bodajże na trzecim miejscu w swojej grupie. <clears throat> Niebezpieczna drużyna, młoda, kontynuująca dawne Wybrzeże i sukcesy gdańskiej piłki ręcznej. Młodzi chłopcy walczący są niebezpieczni. No nie wolno się im dać rozhulać. Musimy ułożyć swój plan gry. Myślę, że chłopaki się wzniosą na wyżyny i to spotkanie, no, no trzeba powiedzieć wprost, no, trzeba wygrać.
Na pewno czeka nas bardzo ciężki mecz. Zespół z Gdańska jest to młody, bardzo ambitny i waleczny zespół. Myślę, że przyjadą do Zabrza i będą chcieli zapunktować. My ze swojej strony musimy zagrać bardzo mocno w obronie, zdecydowanie lepiej niż w meczu z, z Puławami i, i podtrzymać tą, myślę, dobrą pasę u nas w Zabrzu przed własną publicznością.
My jesteśmy, my jesteśmy w domu i nam trzeba dwa punkty. My chcemy grać w tabeli, w tabeli o trzecie, czwarte, czwarte miejsce i te punkty musi tu w Zabrze być.